Chciałbym tu coś zmienić w tym samochodzie. Jest to samochód nowy, bardzo dobry samochód, natomiast jedna rzecz trochę mi nie pasuje, czyli fotele.
Mhm. Mhm.
Fotele są komfortowe, nie są sportowe, ale mimo to ich twardość nie pasuje, tak?
Mhm.
Ja robię bardzo dużo kilometrów, bo około sześćdziesiąt tysięcy rocznie, więc dużo czasu spędzam w samochodzie.
Mhm.
Chciałbym mieć bardziej komfortowe fotele, takie jak w A osiem, miękkie, wygodne.
Mhm.
Chciałbym zmienić same fotele przednie.
Mhm.
Tylne pasażera nie będą ruszane, przód, siedzisko oraz oparcie, bo to są dla mnie najistotniejsze elementy.
Mhm.
Chodzi o taką wygodę. Mam nadzieję, że uda się zrobić efekt jak w A osiem. Komfortowe, bardzo wygodne, miękkie fotele.
Tak.
No tak, już na pierwszy rzut oka widać różnicę w konstrukcji fotela. Jest teraz bardziej takie pufiasty, wydaje się być bardziej miękki ten fotel. No i rzeczywiście zdecydowanie już inna konstrukcja, zaraz to przetestuję. No tak, zupełnie, zupełnie inne odczucia. To już nie jest tak twarde. Ten fotel jest bardzo dobrze wyprofilowany i, i przy tym miękki, komfortowy. Ja jeszcze go przesunę, przetestuję. Zobaczymy oparcie jak... Nie, oparcie jest miękkie, wszystko jest ok. To zawsze wychodzi w długich trasach i po godzinie czy po dwóch jazdy, gdzie już no, przy mojej wadze to już jest odczuwalne, tak? Te fotele są teraz zupełnie miękkie, to jest inny komfort w ogóle siedziska, tak? Bo to, co mówiłem na wstępie, że Q pięć to jest gdzieś ten poziom co A cztery, tak? Na pewno nie jest to jakość skóry jak w A osiem, delikata, delikatna ta nappa, ale komfort znacznie się poprawił.